Purple shadows are creeping and the fountain is weeping. Hear the trees gently sigh while the winds murmur by as they ride from afar.
Idąc drogą Ala Capone, trafiłem w to miejsce, mój drogi. Czyli gdzie? Pod dom Ala. Dom się jeszcze nie roz-Ala. Można siąść. Nikt mnie chyba z shotguna nie odstrzeli, bo tam nikt nie mieszka, nie?
Nikt.
Al Capone mieszkał w centrum, wyniósł się na lekkie suburbia z rodziną, żeby mu tej rodziny nie od-ali. I sobie tutaj mieszkał. Nie wiem, czy to był miły człowiek. Chyba nie był miły, nie?
Jego rodzina mówi, że był bardzo miły.
A czy może był miły dla rodziny? Ale dla innych rodzin nie był miły.
No to na pewno nie.
Niewątpliwie. Dlatego dzisiaj wybieramy się na wycieczkę śladami Al Capone. Jego dom solidny, na sprzedaż. Można go kupić podobno. Przynajmniej jeszcze niedawno można było. Nie wygląda na zamieszkane, prawdopodobnie jeszcze można. Odwiedzimy też inne miejsca. I wyobraź sobie, tutaj podjeżdża taki, prawda, samochód. I jest tak zwany drive-by, nie? Czyli stoją goście na progach z tymi Tommy Gunami, jest i strzelane po domu, nie? Czy ty wyobraź sobie, że on sobie tutaj czasami przysiadał na tych schodach i myślał, dzisiaj, co dzisiaj będę robił? 4 ciężarówki whisky z Kanady, 2 głowy do odstrzelenia, trochę haraczy, parę wymuszeń. Ciekawy dzień się zapowiada.
Oh, my Roman guitar.
Tu za mną budynek Union Station. Pamiętny film Nietykalni z Kevinem Costnerem w roli Eliota Nessa, w którym to właśnie Eliot Ness, prawdziwa postać, robi wszystko, żeby dopaść Ala Capone. Pamiętna scena, która odbywa się w tym budynku, scena z wózkiem. Przejdźmy do tych schodów.
Is something wrong? Sir?
To właśnie jest to, Union Station. Pamiętna scena. Ja jestem Kevinem Costnerem. Ty jesteś... To był księgowy mafii?
Chyba tak.
To jesteś księgowym. Chcę ciebie. Szuciu, szaciu, szuciu. Tam strzelają, tam strzelają. Młody Garcia jest na dole. Tutaj pędzi wózek z dzieckiem. Matka krzyczy. Rób krzyk matki. Dziecko. Slow. Wózek, ten wózek taki, wiesz, archaiczny, nie? Są strzały, padają strzały. Garcia jest już tutaj. On jest Garcia?
Chyba tak.
Dobra, nieważne. Tutaj dziecko siedzi z iPodem, nie? A tutaj wózek, a tutaj jest jeszcze jeden cyngiel. A ja już nie mam kulek. Co się wtedy dzieje? Co się dzieje wtedy?
Garcia rzuca ci pistolet.
A, łapię pistolet. Strzelać. Taki, powiem ci, bardziej zadbany niż nasz centralny po remoncie.
Taki trochę wyższy.
Taki trochę wyższy, ale kurde, oni wszystko mają takie duże, nie?
No.
Myślisz, że to wynika z tego, że kraj jest taki duży, czy to jest jakiś kompleks z dzieciństwa?
Kompleks, bo nie mieli nic, to jak już coś mieli, to musieli mieć duże, nie?
No tak. Ale wiesz co, bo to jest tak, nie mieli zabytków, ale pomyśleli, że to, co wybudują, kiedyś będzie zabytkiem, więc budowali duże, bo duże się wolniej psuje, nie?
No i więcej ludzi może oglądać naraz.
Dokładnie. I można na tym zarobić więcej?
Hajsu!
Hajsu, Rafał, gimnazjum numer 7.
<laughs> Dokładnie.
10. W miejscu, gdzie za mną znajduje się trzykondygnacyjny budynek z napisem Ricardo, 83 lata temu znajdował się garaż. Za tobą był budynek, z którego była tak zwana obserwacja. Z garażu wyszło 7 gości z gangu Morgana i nastąpiła masakra. Do dzisiaj znana jako masakra Dnia Świętego Walentego.
Oczywiście było to 14 lutego 1929 roku. I z tej okazji obchodzimy co roku walentynki.
Walentynki!
I jest masakra. Wtedy chłopaki noszą torebki swoim dziewczynom i jest totalna wiocha. Aż by się weszło do tej trattorii, nie?
<laughs> Coś zjadło.
Trattoria. Ale musieli w tej Nie muszę dodawać, że robotę tą nagrał wielki Al Capone. Bossowie innych gangów chicagowskich i nie tylko lekko się zdenerwowali na gościa i postanowili odsunąć go od spraw bieżących. Przy użyciu swoich wpływów i różnych tam machlojek umieścili owego dżentelmena w zakładzie karnym na czas jakiś. Legenda miejska mówi, że krew sięgała do pierwszej kondygnacji. Tak rozbryzgiwało. Strzelali z tomiganów. Czekaj, poprawię sobie światło. O. Strzelali z tomiganów. Jedziemy na następną lokację jakąś?
Sona, sona mia chitarra, lascia piangere il mio cuore.
No i masz, po drugiej stronie ulicy za mną jest Green Mill, czyli Zielony Młyn. Knajpa, która w pewnym momencie stała się własnością Ala Capone, ponieważ przejął ją za... No, nieważne za co przejął, możemy się tylko domyślać, jak to zrobił. Miał tam swój ulubiony stolik, przy którym przysiadywał i kontemplował swoje życie, patrząc na wejście i wyjście awaryjne. Czy przypadkiem nie wejdzie ktoś, kto miałby apetyt na jego stolik, że tak powiem, czyli żeby zrobić... Prawda? Za barem było tajemne wejście do podziemi, do których mógł zejść, a tam rozpięty był labirynt tuneli i korytarzy, które rozchodziły się pod całą dzielką, którymi Al Capone mógł uciec przed tymi, co chcieli mu zająć stolik, prawda? Nie będziemy tam wchodzić, wie dlaczego?
Dlaczego?
Bo nie ma wstępu dla dresiarzy.
A, <laughs> chyba poza tym jest remont.
Remont jest? No jakieś tam... No, remont jest, nie będę wchodził. I tak to właśnie sobie ten Al Capone żył, no. Pod koniec lat 80. Al Capone zmienił ksywkę na Al Bundy i zaczął sprzedawać buty. No co ty, malu, no. I tak siedział przy tym stoliku, siedział. Czasem ktoś chciał wpaść go kilim. Ale gościu mieszkał skromnie w tym domu, który pokazałem. No, pozór, było to skromne. Natomiast po całym Chicago i w innych miejscach miał rozsiane swoje apartamenty, garsoniery, jebodromy, ta nazwa już padła, to jest nazwa własna, to nie jest przekleństwo, w których Odbywał stosunki płciowe z damami nieobyczajnymi. Kurde blaszka, po prostu.
Złe kobiety.
To złe kobiety były. Kurtyzany. Z kurtyzanami. Podczas jednego z takich stosunków płciowych nabawił się syfilisu, którego nie pozbył się do końca swoich dni. I w pewnym momencie ten syfilis już go tak lekko podniszczył, że wystarczyło zapalenie płuc, żeby ze świata zejść móc. Mówił to dla was to? Szalony Jaco! Wasz reporter w United States of America! God bless America! Yeah! Kup starter Red Bull Mobile i oglądaj wszystkie nowości z YouTube'a za free, człowieku.